E, kochana, taka sukienka. Sukienka, która może zasłonić ci biust, ale odsłoni piękne nogi, pokaże piękne nogi. Jakoś lekko wszystko nam idzie dzisiaj. <laughs> Proszę bardzo. Do tej sukienki botki, które ładnie wydłużą twoje piękne nogi. Proszę bardzo. Przebierz się w te rzeczy i wracaj do mnie.
Tadam.
Sukienka, odkryte ramiona, odkryte nogi.
Tak. A ja się czuję dobrze.
Akceptujesz siebie. Akceptujesz siebie. Ale gdybyś chciała zasłonić nogi, nie dlatego, że jest blizna, proste, kryjące rajstopy. Bardzo często kobiety robią błąd, bo zakładają do sukienki rajstopy transparentne. Rajstopa kryjąca to jest taka, nie widać mojej dłoni. I takie rajstopy do tej sukienki i do tych botków ideał. Jeszcze jedna rzecz. Jak się zrobi chłodno, ręce do góry, wkładasz sobie taką narzutkę i do tego zobacz, używasz tego samego paska. Moja droga, bezproblemowo odsłoniłaś nogi. To znaczy, że nie zmieniło się dużo. Zmieniło się bardzo dużo. Czasami musi minąć długi czas, żeby pozbyć się kompleksów. U mnie to było kilka dobrych lat. U ciebie? Miesiąc?
Ja zrozumiałam, że te bariery, które ja sobie sama wytworzyłam w głowie, sama, nikt mi ich nie zrobił, ja sama sobie je zrobiłam w głowie, to się wszystko po prostu y, pousuwało. Natomiast kompleksy dalej są, bo ta blizna dalej jest.
Rozpuściło. Za chwilę w ogóle nie będziesz o tym pamiętała, a w ogóle za parę lat to powiesz, że to jest twój wielki atut. Zobaczysz, ja miałam dokładnie tak samo. Na półfinałową stylizację zaproponowałam Marcie granatową sukienkę, do tego żółtą koszulę przewiązaną paskiem i czarne botki w szpic wydłużające nogi. Kolejna propozycja. Odsłaniamy biust. Prosty patent na to, żeby ze zwykłej tuniki zrobić tunikę z dekoltem. Potrzymaj tę sukienkę. Ale ja właśnie ci chciałam powiedzieć, że ze zwykłej tuniki, mając zwykły suwak i taką bluzkę, można ją rozciąć, wszyć suwak i masz dokładnie ten sam efekt.
Można samemu sobie zrobić.
Czyli w tym momencie możesz dać drugie życie takiej tunice.
Piękne, seksowne szpilki.
Bardzo ładne. Sukienka też mi się bardzo podoba.
Bardzo się cieszę. Idź się przebierz i czekam na ciebie. Już tyłeczek, tyłeczek, już, już się czujesz dobrze.
Bo ta mi się bardziej podoba. W tej się czuję... W tamtej się czułam dobrze, ale w tej się czuję jeszcze lepiej.
No widzisz, a ja będę się czuła lepiej, jak troszeczkę tego biustu jednak mi pokażesz. O. Nie bój się, masz tak piękny biust, że możesz go pokazać. Chyba że mąż nie lubi.
E, nie no, chyba lubi. <laughs>
<laughs> No właśnie. Kochana, świetna stylizacja i na co dzień, i na wyjście. Co więcej, możesz kombinować tutaj, bo możesz spokojnie ubrać te same botki i kryjące rajstopy w zimniejsze dni. Pamiętaj o tym. Lubisz biżuterię?
Lubię.
Lubisz kolczyki?
Lubię.
Mam taką propozycję. Co ty na to?
Podobają mi się.
Spróbujmy je założyć. Jedna para kolczyków i załatwia całą sprawę. Dla mnie wyglądasz jak bogini. Coś jest takiego, że mam wrażenie, jakbyś wróciła z jakiejś dalekiej podróży, szczęśliwa, po prostu. Cieszę się, że jesteś zadowolona. Przybierz się w swoje rzeczy, idziemy na makijaż. Mamy mało czasu, a finał musi być piękny. Chodź. Druga półfinałowa stylizacja to czarno-biała wzorzysta tunika z suwakiem podkreślającym dekolt i czerwone sandałki na szpilce.